Witam serdecznie, piękny widzu. Doszły mnie słuchy, że nie możesz wbić mastera w T F T. Nie może tak być. Nie może tak być. Nie godzimy się na to. Dlatego przychodzę i spróbuję ci łopatologicznie metodą tłumaczenia wpoić, w jaki sposób w tym konkretnym patchu możesz wbić tego mastera. Jeśli to ci nie pomoże, to oczywiście zrobię kolejne poradniki, aż wreszcie go wbijesz i tyle. I nic mnie nie obchodzi. Więc tak. Mamy teraz patch, który faworyzuje late game. Dlatego streakowanie na początku jest super. Jeśli umiesz wygrywać na początku, to jesteś gość. Ale zacznijmy od podstaw. Jaki komponent jest teraz najlepszy? Najlepszym komponentem jest oczywiście Needless. Tylko ja nie wiem, czy ja jestem w stanie tutaj przefiltrować, żeby ci go pokazać. W każdym razie, dlaczego Needless jest najlepszy? Ja wystawię tutaj Aszkę. To nie jest Aszka, nieważne co to jest. Yy, na niej będziemy pokazywać. Ponieważ z Needlessa możemy zrobić na przykład Gauntlet. Gauntlet jest grywalny w większości świetnych buildów. Na przykład może go założyć Aurelion. Aurelion nie jest jakimś tam topowym teraz carry, ale jak nie masz na kogo wrzucić, to możesz. Może go założyć M F K. Może go założyć Soraka. Może go założyć Viego. Yy, <clears throat> no i to tak naprawdę są jednostki, które będą nas najbardziej interesowały, z naciskiem na Viego oraz M F K. Tych dwóch jednostek użyjesz, żeby wbić mastera. Oprócz tego, yy, no co, no z, z Needlessa na przykład dla Viego, Viego potrzebuje trzech Needlessów, ponieważ potem chcesz jeszcze zrobić to i chcesz jeszcze zrobić to. I teraz problem z tobą jest taki, że widzisz tylko te trzy itemy i nic innego cię nie obchodzi. Nie zdajesz sobie sprawy z tego, że tak naprawdę zamiast Hextech Gunblade'a mógłbyś też zrobić na przykład to, bo też cię leczy. Albo że mógłbyś zrobić to. Albo że na Viego, jak nie możesz czegoś z tych zrobić, to możesz też zrobić Titana. Chodzi o to, że postać jakby w tym patchu dużo ważniejsza jest postać na dwóch gwiazdkach niż jej itemy. Wcześniej też to było ważne, żeby te dwie gwiazdki mieć, ale teraz to jest jeszcze ważniejsze w tym, w tym, w tym secie. No ale dobra, teraz troszkę ci namąciłem, dlatego teraz się wycofujemy powoli i teraz ty się skup. Skup się, kurde, tak jak to, co się nie chce tu skasować. Więc zaczynasz grę z Needlessem.
Jeśli ci się udało, to super. Jeśli nie, to zaczynasz grę z czymkolwiek. Może to być nawet y, jakaś kurtka, albo może to być piąstka, bo na przykład gauntlet, albo pelerynka, cokolwiek. Ale załóżmy, że udał ci się Needless. Mamy początek gry. Nie wiem, mamy Galio z Needlessem. Potem coś ci się trafia, Galio Needlessa nie chcesz, żeby nosił, sprzedajesz go. I początek gry to jest tak naprawdę sprawdzanie tego, co gra ci daje i co gra ci próbuje przekazać. Gra daje ci jakieś sklepy, daje ci jakieś jednostki, daje ci jakieś bąbelki, z których lecą rzeczy. I ty na podstawie tego, co dostajesz, starasz się oszacować, jak będzie wyglądał twój początkowy stół. Co jest najważniejsze? Jednostki na dwóch gwiazdkach, synergie oraz przedmioty. Przy czym przedmioty są dla ciebie drogowskazem jako takim, w jakim kierunku możesz się kierować. My będziemy grać wokół needlessów, dlatego szukamy stołów, które mogą wykorzystać przedmioty na Viego czy też M F-kę. Jakbyś miał same przedmioty na Viego, a trafiłbyś M F-kę dwójkę, to tak naprawdę daj jej te przedmioty, ona i tak będzie robić rzeczy. Przy czym no wiadomo, M F-ka potrzebuje też Shojinki, fajnie by było, żeby miała albo jakiegoś blue buffa. Ale nieważne, to jest nieważne. Więc na początku mamy, dostajemy te początkowe rzeczy, bla bla bla, staramy się oszacować. Dostaliśmy, <clears throat> dostaliśmy coś takiego. To jest nasz początek. I teraz wszystko ma gwiazdkę pierwszą. Nie wiem, tak ci się hardkorowo trafiło, że nic nie możesz zrobić. I co ty teraz zrobisz? Jest dużo scenariuszy, które prawdopodobnie byś zrobił. Czyli możesz wbić level, dołożyć Nasusa. Bo masz. Masz dwie synergie, masz trzy synergie tak naprawdę. Ale wszystko ma pierwszą gwiazdkę. Jaka jest twoja decyzja? Czy, co będziesz robił? Ja na przykład nie spuszowałbym tego levelu, jak mam same pierwsze gwiazdki. Ponieważ nawet jak go spuszuję, dodam Nasusa, to prawdopodobnie przegram z, z połową lobby, jak, no bo pewnie wygram z tymi, co mają trzeci level i mają same jedne gwiazdki, nie wiem. Ale ty, żeby wiedzieć, czy wygrasz, to musisz patrzeć na przeciwników. Skautujesz ich i mierzysz się dynksami. Po prostu bierzesz swoją kiełbachę i mierzysz w stosunku do chłopów. I jak widzisz, że mają większego bydluna, to ty nie wygrasz z nimi. Więc co ci to da, że spuszujesz ten level? Nie możesz tego zrobić. Musisz się nauczyć grać z lose streaka. Co to znaczy grać z lose streaka? Możesz nawet wszystko sprzedać. Jak musisz. W sensie nie rób tego. Ale jak musisz, to sprzedajesz wszystko, żeby mieć pewność, że przegrasz wszystko. Tracisz czterdzieści H P Ale masz ekonomię tak dowaloną w stage'u trzy jeden, że po prostu potem i tak się wystabilizuje. Przy czym, jeśli grasz lose streaka, to prawdopodobnie grasz maksymalnie o czwarte miejsce. A jeśli grasz win streaka, to możesz wygrać całą grę. My oczywiście liczymy na to, żeby grać win streaka, ale jeśli na początku mamy słaby stół, to tak naprawdę lepiej zagrać tego lose streaka, napompować ekonomię i zestabilizować się w rundzie trzy jeden albo trzy dwa. Wszystko też zależy o kompozycji, jaką gramy, bo jeśli gramy kompozycję rerollową, to chcemy się stabilizować w trzy jeden, kiedy to mamy expa osiem na dziesięć na czwartym poziomie. Za szybko mówię? Przepraszam. Zignoruj tego rerolla, bo ty nie będziesz go grać. Więc zakładamy, że mamy normalny start, czyli jakaś jednostka jest na dwóch gwiazdkach, mamy jakiegoś Gauntleta z Needlessa możemy zrobić, możemy Gunblade'a zrobić z Needlessa, albo możemy z Needlessa zrobić na przykład Ionic Spark. To są wszystko trzy itemy na Viego. Pozwól, że ja go tu położę. Tutaj go położę. No gdzie go położę? Tu. I dam mu najlepsze itemki, żebyś widział. Gdzie to jest? Czego nam brakuje? Powinieneś już odpowiedzieć, już się powinieneś zgłosić. Ionic Spark. Dobra, on sobie tu będzie stał. To jest taki odnośnik nasz, nie? Więc <coughs> dążymy do tych itemków, dążymy do tej jednostki. Jaki stół możesz skleić, żeby wygrywać i żeby dotrzeć do siódmego poziomu, gdzie się zrolujesz? Bo tak naprawdę możesz iść na ósmy level, jeśli masz wystarczająco dobry midgame. Ale ludzie zaczną rolować na siódmym i zaczną high rollować te jednostki. To są farciarze, oni wszystko trafią, ty nie. Także ty też na siódmym musisz rolować i trafiać. Eee, w sensie, no, dobra, głupio powiedziałem przed chwilą, nieważne. Jakim stołem możesz, znaczy jakich holderów w early game przede wszystkim chcesz, którzy mogą trzymać te przedmioty i dać ci wygrywanko? Więc najlepszymi holderami będą będzie Jinx. Jinx jest super. O Jezu, Jinx jest tak dobrym holderem tych itemów, że jest szok. Przy czym ona nie trzyma wszystkich trzech, bo trzymasz te dwa pierwsze, a ten kładziesz na front, na jakiegoś e, ciapciusia z przodu, którego i tak sprzedasz. Przepraszam za te dźwięki w tle, ale po prostu no tak jest. E, kolejnym najlepszym holderem, jaki możesz mieć, będzie Yasuo. <clears throat> I teraz tak. Załóżmy, że masz Yasuo. Kim on jest? Duelistą oraz Laser Corpsem. Laser Corps to w ogóle jest synergia, która też daje takiego winstreaka na początku, że szok. Co możesz do niego dołożyć? Renektona i możesz dołożyć na przykład Ashe. Gdzie jest Ashe? Tutaj no, ślepy jestem, tu jest.
Te trzy jednostki. No i potem do tych trzech jednostek, jeśli masz coś na dwóch gwiazdkach, jeśli widzisz, że możesz wygrywać, jeśli zmierzyłeś swego pytonga względem przeciwników i widzisz, że jakbyś wbił ten czwarty level, to możesz wygrywać, to oczywiście dokładasz brawlera albo dokładasz jakiegoś duelistę. Możesz dołożyć Kyle, możesz dołożyć Rekona do Ashki, możesz dołożyć Ezreala, Ezreal jest Rekonem. Widzisz, po prostu musisz skleić synergię. Zresztą ty wiesz takie podstawy, bo co ja ci będę gadał. W każdym razie Yasuo jest świetnym holderem wszystkich trzech itemów na Viego. Naprawdę, on robi rzeczy. Masz na przykład czterech duelistów, bo nie masz Renektonów, nie masz Ashek. Nie ma problemu. Graj Yasuo jako holdera. Masz czterech duelistów. Gdzie jest ten duelista jeszcze jeden? To jest twój stół. Ustawiasz się tak i grasz jako holdera Yasuo. Oczywiście no nie będziesz miał wszystkich tych trzech itemów, nie? A załóżmy masz y, Gauntleta. A tutaj na przykład na Fiorę sobie, y, może nie na Fiorę, może na Gangplanka kładziesz sobie tankowne itemki. Dobra. Pod Jinx. Załóżmy, że Jinx trafiłeś. Gdzie jest Jinx? Dobra, tu jest Jinx. Jinx jest anima składem, więc oczywiście fajny byłby Sylas. Fajny byłby Nasus oraz na przykład Sylas. Tylko że ja nie widzę go, kurde, bo się zgubił. O, jest. Dobra. <clears throat> Przepraszam. Jinx jest świetną holderką. I teraz ona trzyma świetnie itemki i na, i na Miss Fortune, i na Viego. A również też na Aureliona albo na Sorakę. Wszystkie te, y, wszystkich tych holderów, których będziemy teraz widzieć, oni trzymają dobrze przedmioty właśnie na wszystkie te fajne jednostki, które wygrają ci grę. Jest jeszcze ten Aurelion. Aurelion też jest super. <clears throat> I teraz, jeśli nie masz idealnych przedmiotów na Viego, no to po prostu jak widzisz, że możesz wygrywać, możesz grać tempo, trafiłeś Jinx level dwa. To po prostu robisz przedmioty uniwersalne, które założą wszystkie te jednostki. One są A P. To są jednostki A P. One nawet to mogą założyć. To mogą założyć. Mogą, kurde, założyć Shojina też. Nawet Viego może, kurde, no czy nie no, Blue Buff i Shojin w jednym tym to nie. Ale wiesz, o co mi chodzi. Wyobraź sobie, że są trzy sloty. Jeden slot jest od leczenia, jeden slot jest od dawania many, a jeden jest od damage'a. Tu może być Rabadon, tu może być Gauntlet, tu może być Blue Buff, tu może być Shojin. A tu może być Hextech, tu może być Hand of Justice, może być Bloodthirster. To jest takie uniwersalne podejście do A P. Na przykład Aurelion byłby happy, M F K byłaby happy, Soraka byłaby happy. Prawdopodobnie Viego też dałby radę. Aczkolwiek no Viego najbardziej lubi te trzy. Ale po prostu granie w T F T jest ciągłym podejmowaniem decyzji. Ty musisz oszacować, czy będziesz w stanie, yy, to co będzie najlepszym wyjściem.
Dobra, więc mamy to, co możemy do tego dołożyć. Możemy dołożyć na przykład maskotkę że z Nasusem. Nie? Możemy robić Renegade'ów, możemy robić Oxford z przodu nawet. Yy, Oxford powiedziałem? Czemu to się nie chce skasować? W każdym razie Jinx jest też świetną holderką, czyli Jinx i Yasuo. Oprócz tego świetnymi holderami na naszych late game carry jest na przykład LeBlanc, jest też Sona, która jest tutaj, i jest też Kai'Sa. Co grasz, jak masz LeBlanc albo Sonę? Spellslingerów. Z przodu możesz postawić Aneczkę. Możesz jakikolwiek front. I teraz kolejna rzecz, bo ty źle podchodzisz do tej gry. Ta gra to nie jest budowanie y, tak naprawdę buildów y, z internetu ciągle. Znaczy na początku jest, bo trzeba się nauczyć. Ale potem ta gra to jest budowanie teamu, który składa się z dwóch warstw. Frontu oraz backline'u. Frontline, backline. Frontline to jest to, co bierze na cycę, a backline to jest to, co bije w cycę. Front to jest na przykład Blitz, bo bierze na cy. Front to jest też Renekton, brawlerzy. Front to są na przykład defenderzy, Wukong, Popy. Gdzie jest Popy? Popy jest. Front to są na przykład te maskotki całe, nie? Front to są też oczywiście Aegisy. Ale to ja ci mówię podstawy, bo ja muszę ci przypomnieć o tym. Czyli jak grasz na przykład Kai'Sę, to żeby wzmocnić back, musisz dać jej synergię. Dajesz jej na przykład Ezreala albo Ashkę, żeby miała recon. Tylko stawiasz tak, żeby tutaj Talon nie skakał na Kai'Sę. No i co? No i masz ich, ale one padną. Jak przyjdzie tutaj chłop, uderzy w cyc, to padną. Więc muszą mieć front, który za nich wytankuje. Cokolwiek. Cokolwiek z przodu, no nie wiem. Ezreal, no to on, on się lubi z tą babą taką agresywną, Vi. Vi jest brawlerem, to możesz brawlera dołożyć. Nawet może ci się przyfarciło i masz brawler Defender Riven. To są podstawy wszystko, nie? Więc na początku po prostu identyfikujesz holdera, bo na przykład trafił ci się na dwie gwiazdki Talon i masz Gauntleta, on jest, on jest, to jest mini Viego. Tylko że jeśli Talon będzie twoim holderem, to potem musisz znaleźć jeszcze jednego Talona, jeśli będziesz grać pod Viego, bo jeśli będziesz pivotować w Miss albo w Aureliona, albo w Sorakę, no to tak naprawdę walić Talona. Natomiast jak masz Talona, no to fajnie by było mieć Renegade. Tak, rozumiesz to, mam nadzieję. Albo Oxford jeszcze dorzucić na przykład. Może Fiora na przykład też.
Więc <clears throat> budujesz synergię wokół holderów, których zidentyfikujesz. Szukasz holderów, którzy mogą trzymać przedmioty, które posiadasz. Tak samo to byłoby tak, na, tak naprawdę też prawdziwe, gdybyś trafił Last Whisper i widziałbyś drogę pod A D. Chciałbyś docelowo iść na przykład w Samirę yy, albo w jakąś Bel'Veth. No to wtedy szukałbyś holdera właśnie w tym kierunku. No to może Ashe, może Vayne, może kurczę duelista jakiś, może Kyle z duelistów. Opcji jest wiele. Więc od dzisiaj patrzysz na to jako backline, backline i frontline. Wróćmy do początku. Yy, więc idziemy w tym kierunku. Interesują nas needlessy. Szukamy holderów pod to. Jinx jest świetna, bo jej nikt nie kupuje. Możesz anima skład położyć z przodu, ona po prostu będzie pompować. <clears throat> Dobra, i teraz jeszcze jedno, tylko chwilka. Dobra, przepraszam, bo mi coś siedzi. Jeszcze jedno. Więc zidentyfikowałeś, że masz słaby stół i zacząłeś przegrywać, bo masz to, ale masz te trzy jednostki, nie masz za bardzo potencjału większego. Stwierdziłeś, że lose streak. No to wtedy po prostu nic nie kupujesz, uderzasz jak najszybciej te całe progi ekonomiczne, czyli dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt. Oszczędzasz, stabilizujesz się w trzy, jeden, trzy, dwa. Zawsze jak masz dupną sytuację, musisz się stabilizować. No i oczywiście musisz mieć czym się stabilizować. A jak wygrywasz, to wygrywasz. Czyli po prostu musisz pamiętać, żeby być w stanie na początku zidentyfikować, czy grasz pod lose streak, czy grasz pod win streak. To, w co możesz grać, identyfikujesz na podstawie tego, ile masz dwóch gwiazdek, jakie masz przedmioty, które możesz zeslamować, uniwersalne, najlepiej, nawet jakiś Sunfire Cape. A potem obserwujesz, <clears throat> Jezu, no nie powiem ci, bo mnie tutaj chrypi cały czas. A potem obserwujesz, jak się toczy gra. No i załóżmy, że się toczy dobrze. Więc trafiliśmy, załóżmy, takie rzeczy. Trafiliśmy też uniwersalny item na front. Gra się toczyła dobrze. Mieliśmy tutaj jakieś dwie gwiazdki, Jinx się trafiła, dobra, wygrywaliśmy sobie. Więc załóżmy, że wygrywasz początek. No to spuszowałeś czwarty level, żeby wygrywać od początku, bo widziałeś, że możesz. Potem robisz przed pierwszym kołem pre-level, czyli osiem na dziesięć musisz mieć expa, że po kole po prostu wejdzie ci piąty level. Bo co turę dostajesz dwa expa. I się przygotowujesz. Ech, no i co? No i coś musisz dodać tutaj. Coś musisz tutaj dodać. Co ty masz? Czekaj, wywalę to wszystko, bo ja nie widzę nic. Ja jestem ślepy.
Ech, co ty tu masz? Masz Animal Squad, masz, yy, masz maskotkę, no musisz coś dodać. Co, mus-, co możesz dodać tutaj? Tak naprawdę, no cokolwiek. Na przykład możesz dodać... Ej, głupi jestem, no nie wiem, trafił ci się Rammus, dodajesz Rammusa, bo jest spoko. Po prostu dodajesz jakieś kurde jednostki. Na przykład trafiła ci się Sivir, no to już masz dodatkową jakąś synergię. Po prostu jak coś jest dobre i ma dwie gwiazdki, albo jesteś blisko, żeby miało dwie gwiazdki, to grasz. Yy, równie dobrze mogłoby to być też coś innego. Na przykład tutaj jakiś tam Defender. Defender powiedziałem. Halo. Dobra, więc potem starasz się robić ekonomię i tak. Jeśli po prostu zadajesz sobie pytania, jeśli jestem w stanie dołożyć coś, co wzmocni mój, mój team i pozwoli mi utrzymać win streaka, to wtedy puszuję ten level, jeśli to nie zredukuje mojej ekonomii w ogóle totalnie do zera. E, I dostawiam tę jednostkę. Jeśli jednak nie mam co dostawić, dostawię jakieś gówno, które nie da mi nawet synergii, to nie muszę puszować. Jakby to jest wszystko, kurczę, dużo informacji, ciężko to zlepić w jedną kupę, musiałbym to chyba uporządkować. Natomiast ty będziesz grał early game w poszukiwaniu Yasuo, Jinxów i tak dalej. Jeśli przegrałeś early game, to zestabilizujesz się w rundzie trzy dwa w poszukiwaniu Yasuo dwójki, Jinx dwójki albo czegoś, co może trzymać. Jakieś Kai'Sy <clears throat> czy coś. Po prostu w trzy dwa zestabilizujesz się do stołu, który jest stabilny, ma dwie gwiazdki i może strzelać i trzymać te przedmioty. Potem, po stabilizacji, chyba że winstreakowałeś cały czas, oszczędzasz ekonomię y, na szóstym levelu y, i potem puszujesz siódmy level. Siódmy level po prostu rolujesz w dół. Rolujesz w dół i próbujesz trafić to, to bierzesz wszystkie fioletowe jednostki, potem je sprzedajesz, żeby po prostu trafić jakieś rzeczy z tych. Co tam jeszcze było? Soraka może też być. Natomiast te, te po lewej mają priorytet tutaj. W zależności od tego, gdzie jesteś bliżej, na przykład jak szukasz też, też M F-ki, no to warto też po drodze oczywiście brać to. Znaczy ogólnie warto po drodze brać też tankowne jednostki, te fioletowe. Dobra. I załóżmy, że y, trafiłeś w Viego. No to musisz skleić coś pod Viego. Żeby Viego działał, dobrze jest mieć Ekko. Dobrze jest mieć Renegade'a. Jeśli widziałeś, że chcesz grać też Viego, no to prawdopodobnie zbierałeś, zbierałeś jakieś talony. Albo chociaż jednego talona trzymałeś, żeby dał ci Renegade'a. I teraz trzeci Renegade, jakikolwiek. Może być nawet Kamilka, albo może być ten Sylas, co ci został.
Czyli jeśli grałeś Viego, to będziesz grał Viego. Wtedy wygląda to tak. Trafił ci się jakiś Zac tutaj, załóżmy. Podczas tej rolki trafił ci się też Alistar na pewno. Dobra, to wywaliłeś, to wywaliłeś, to wywaliłeś. No i masz coś takiego, ale masz, yy, masz siódmy level, więc jeszcze coś musisz dołożyć. No to co możesz dołożyć? Możesz dołożyć maskotkę, albo możesz dołożyć yy, po prostu jakąś wartościową jednostkę fioletową, albo złotą, bo może ci się trafiła, może ci się jakiś Urgot trafił, może jakiś yy, Fiddle, może Aphelios. Yy, a właśnie, możesz Oxforca czwartego dołożyć, bo masz trzy cztery, no to pewnie, że tak. No to Oxforca masz jakiegoś, jakąś Fiorę trafiłeś, albo jakąś Ankę. No i to jest twój stół. Tak naprawdę. I, i patrzysz, czy jesteś stabilny. Jak przegrywasz, no to zaraz po prostu rolujesz, aż trafisz jakieś dwójki, aż się ustabilizujesz. Jak wygrywasz, to po prostu oszczędzasz. Jak dalej wygrywasz po wbiciu ekonomii pełnej, no to puszujesz level. Jak zaczynasz przegrywać, rolujesz do stabilizacji. E, cokolwiek, no w sensie to nie jest idealny, bo możesz mieć stół też pod sześciu Oxforców tak naprawdę pod Viego, nie? E, gdzie jest ten bardzo ważny item? Jest. Ale chodzi o to, że próbujesz zrobić jakikolwiek front, który przytrzyma enemy na tyle, żeby Viego zrobił damage. Równie dobrze mogłoby być tak, że trafiłeś M F-kę. M F-ka sama w sobie jest powerhouse'em, ona jest ace'em, ona jest samowystarczalna. Aczkolwiek możesz dać jej tego anima składa, bo tam miałeś jakiegoś Sylasa. To możesz go przez chwilę mieć, załóżmy. I wtedy masz też, załóżmy, Riven. Ekko jakby ci się trafił spoko, Zac jakby ci się trafił spoko, ale grając M F-kę chciałbyś mieć seta. Jakbyś miał seta, to oczywiście najlepiej byłoby mieć Leonę jako mecha, ale nie masz Leon. Gdzieś tam ci się zbierał jakiś Wukong i gdzieś tam ci się zebrał jakiś Jax albo Draven. Dowolnie. Znaczy Draven lepiej nie, bo Ace'a stracisz. No ale masz Jax. Nie jestem Jax. Może jestem ślepy. I teraz załóżmy, że taki stół ci wyszedł. Ile tu jest? trzy, sześć, siedem. M F K dostała jakieś tam itemki. No załóżmy, że miałeś tego Shojina, że widziałeś go po drodze, no. Cokolwiek, jakieś itemy na nią. Po drodze składałeś też jakieś itemki na tanka, bo nie możesz ignorować tanków. Jak widzisz, że masz mega mocny backline, to wzmacniasz front. Wtedy robisz jakiś item na przykład do tanka, jakiś Sunfire Cape chociaż. Albo może załóżmy, że zrobiłeś dobre itemy, czyli zrobiłeś Redemption i zrobiłeś Gargoyla.
Pokazuję ci, jak wygląda stół, który mógłby cię zestabilizować. Więc, podsumowując, kiedy rozpoczniesz swoją grę w T F T, musisz po pierwszych trzech rundach oszacować, czy twój team jest wystarczająco silny, żeby winstreakować. Jeżeli nie jest, to przegrywasz, bo będziesz miał pierwszeństwo na kołach, wbijesz bardzo szybko ekonomię e, i zestabilizujesz się w trzy jeden, trzy dwa i wrócisz do gry i zaczniesz wygrywać znowu, mając szósty level. Nagle od, odrobisz sobie ekonomię, dalej będziesz wygrywał, wbijesz siódmy level, zestabilizujesz się do late game'owego stołu i jesteś kurde w top cztery prawdopodobnie. Jeśli winstreakowałeś, to puszujesz level, żeby trzymać winstreak, jeśli jest to sensowne. Slamujesz itemy, które są uniwersalne, które są uży-, użyteczne. E, a potem, w zależności od tego, jak biegnie gra, w siódemce szukasz stołu late game'owego albo puszujesz ósemkę i szukasz stołu late game'owego, którym zamkniesz grę. Poszukując stołu, szukasz carry. To tak jak już pokazywałem. <clears throat> Szukasz tego carry, gdzie jest Viego. W zależności od tego, którego carry trafiałeś najbardziej, <clears throat> to rzeźbisz wokół niego stół. Oczywiście szukasz też uniwersalnego frontu w trakcie rolowania. Czyli Seju, Ekko, Zac, Sejuani to już jest, dobra, Sett. I wokół tego dodajesz synergię. Dodajesz synergię do frontu, który ci się najlepiej trafił, oraz do backu, który ci się najlepiej trafił. <clears throat> I w ten sposób finalizujesz stół. Jeśli w trakcie trafiłeś jakąś, jakiegoś Fiddla, jakiegoś Urgota, Niuniaczka, Syndrę, to wszystko możesz też wrzucić świetne jednostki. Rozumiesz coś? Także teraz jeszcze na koniec przypominam, że jeśli szukasz inspiracji do docelowych stołów, to masz coś takiego u mnie na streamku. Jak wejdziesz u mnie na streamka, nawet jak jest wyłączony, napiszesz na czacie wykrzyknik, wykrzyknik meta, to masz taką stronkę. I tutaj masz wykaz tego, co jest polecane, co jest świetne. I tutaj masz na przykład Sureshot Mecha, jak miałeś drogę A D w early. Masz na przykład cztery Ace Mech, to możesz z tej naszej drogi tutaj też być. Masz tych sześciu Renegade'ów, jak trafiłeś spatulę pod Renegade'a. Pod Viego. Masz Anima Squad. Jak widzisz, wiele z tych kompozycji ma wspólny mianownik. Głównie jest to grane, granie M F-ki albo Viego. Przy czym tak naprawdę dopóki, jeśli nie trafiłeś Viego czy M F-ki, ale dalej chciałbyś ich zagrać, to póki co możesz wziąć taką Sorakę czy tego Aurelion Sola.
Wszystko jest kwestią oszacowania tego, jak idzie. No jest jeszcze oczywiście kompozycja sześć Duelist Plus, która też jest świetna do wygrywania. Nagrałem o tym filmik ostatnio, jak chcesz zobaczyć. No bo załóżmy, że zacząłeś z Needlessa, trafiłeś szybką kurtkę, potem trafiłeś Duelist Emblem na pierwszym augmencie, to jak najbardziej możesz tym wygrać i zdobyć L P-czki. Dobra, nagadałem się, mam nadzieję, że to ci coś da. Daj znać. Jak nie, zapraszam też na streamki codziennie po dziewiętnastej. Może też coś podpatrzysz. Ja oczywiście idę w kierunku Grandmastera, bo w tym sezonie wreszcie go wbiję. No i co? No i może przygotujemy niedługo ten ogólny poradnik, który będzie w przeciwieństwie do tego poradnika uporządkowany i zmontowany. Więc jeśli ten ci nie pomógł, to tam się postaram pomóc ci jeszcze bardziej. Dziękuję za uwagę. Jeśli pomogłem, zostaw suba, wspieraj kanał i w ogóle bądź wspaniały. Całuję w cyc.